Witajcie, obozowicze! To ja, pan DNA! Będę dziś waszym przewodnikiem. Odwiedź ukrytą przygodę.
Ukryta przygoda? Czy to jest parkowa atrakcja?
Zapnijcie pasy, wybór należy do was.
Na co my jeszcze czekamy?
Jedziemy!
Darius chyba miał nosa.
Muszę stąd wiać. Liany czy drzewo? Liany czy drzewo?
O, niewiele brakowało.
Nie mamy czasu, żeby szukać innej drogi.
Nie, musimy się stąd wycofać.
To nie był najlepszy pomysł.
2005.
2015!
Dwa, dziewięć, siedem, cztery!
To co robimy?
W nogi!
Bez ryzyka nie ma nagrody.
Przeżyliśmy. To za mała nagroda? Super.
Zaszliście tak daleko, ale bądźcie czujni. Nigdy nie wiadomo, co się kryje w dżungli.
Dobra, co robimy?